Dyrektor sportowy Suwalskiej Wigier, pan Jacek Zieliński. Panie dyrektorze, za kilka dni zaczynamy drugi sezon w historii pierwszoligowych występów Wigier. Jaki to będzie sezon, jaką mamy drużynę, z czym i o co gramy?
Drużynę mamy bardzo podobną do tej, jakiej mieliśmy w zeszłym sezonie, czyli mówimy o jakiejś już stabilizacji. Zawodnicy zebrali doświadczenie tu na boiskach pierwszoligowych i w poprzednim sezonie spisali się nieźle, dlatego duża część tych zawodników została. Mieliśmy zamiar pozyskać zawodników takich, którzy by jeszcze coś wnieśli do zespołu, byli lepsi od tych, których mieliśmy. Kilka jakby takich wariantów z różnych powodów nam się nie udało, ale drużyna mimo wszystko będzie mocniejsza ze względu na to doświadczenie już pierwszoligowe, ze względu na stabilizację, no i ze względu na to, że tych zawodników, których chcieliśmy, to zatrzymaliśmy. Dodatkowo doszło kilku innych zawodników do nas. Największą stratą dla nas było odejście Kopczyńskiego, ale w jego miejsce przyszedł Bartek Kalinkowski i myślę, że tutaj ta strata nie będzie widoczna. Poza tym doszedł Rozmus, doszedł Ruszkul i myślę, że tutaj w tej sytuacji powinniśmy być zespołem troszeczkę silniejszym niż w poprzednim sezonie. Na ile to się przekonamy, bo wszystko liga zweryfikuje.
Panie dyrektorze, kibice pytają o Powszuka. Zagrał w drugiej połowie meczu z zespołem litewskim, strzelił gola, podobał się kibicom, natomiast po meczu odjechał do Gdańska, do Lechii.
To jest, jeśli chodzi o pozycję prawego obrońcy i prawego stopera, bo na takich pozycjach może grać Powszuk. No tutaj numerem jeden odpowiednio na tych pozycjach jest Tomek Jarzębowski i Bartkowski. Także Powszuk by mógł pełnić ewentualnie rolę wyjściową numer 2, czy na jednej, czy na drugiej pozycji. Dodatkowo tutaj na pozycji stopera mamy kilka innych wariantów z Kalinkowskim włącznie. Także nie byłoby dobrym rozwiązaniem przede wszystkim dla zawodnika wypożyczanie go z klubu Ekstraklasy po to, żeby siedział na ławce rezerwowych i ewentualnie grał jakieś epizody. Jeżeli wypożycza się zawodnika z wyższej klasy rozgrywkowej, to po to, żeby się ograł, po to, żeby nabrał doświadczenia, a nie po to, żeby siedział na ławce rezerwowych. Inna sytuacja by miała miejsce w przypadku transferu definitywnego, bo byłaby to inwestycja w przyszłość. Natomiast No tutaj czegoś takiego nie było możliwości, żeby coś takiego przeprowadzić.
I jak wygląda sytuacja z Bielem po tym urazie, jakiego doznał w pucharowym meczu w Wałbrzychu?
On miał taki wylew i to było dosyć bolesne, bo to jest uszkodzenie stawu skokowego, natomiast no, myślę, że to jest kwestia tygodnia, 10 dni od urazu, żeby doszedł do pełnej dyspozycji.
W sobotę gramy pierwszy mecz ligowy z GKS-em Katowice. Na co liczymy?
No, wie pan co, no, liczymy na to, że ten start będzie dobry, właśnie z kilku powodów. Między innymi pierwszym takim powodem jest to, że, o którym już mówiłem wcześniej, o stabilizacji, że to nie jest nowy zespół, to jest zespół już zgrany. Drugi powód taki, że nie testowaliśmy masowo zawodników, a daliśmy szansę trenerowi, żeby te 5 sparingów zagrał w takim przybliżonych składach, jakich by chciał grać od początku rundy, czyli korzystał z tych zawodników, których już zna i próbował różne warianty gry. Dlatego myślę, że w tej pierwszej fazie no, powinien to być nasz atut, a czy będzie to, no, zobaczymy.
O cel w lidze nie pytałem, bo można będzie o nim rozmawiać dopiero na półmetku rozgrywek, natomiast Puchar Polski.
Puchar Polski. Nam Puchar Polski w niczym nie przeszkadza, wręcz przeciwnie i myślę, że zespół jest na tyle dobrze przygotowany, żeby grać co 3-4 dni mecze. Mamy w kadrze 20 zawodników z pola, 2 bramkarzy, jeszcze jednego bramkarza na testach, być może będziemy mieli niebawem trzeciego bramkarza. Także zespół solidnie pracuje i stać go jest na taki wysiłek co 3-4 dni na najwyższym poziomie. Treningi u trenera Kaczmarka nie są lekkie i ci, którzy do tych treningów się zaadaptowali, to na pewno takie trudy są w stanie znieść. No i fajnie by było, gdybyśmy w tym pucharze w jakiś sposób zaistnieli, no ale tak jak już widzimy, no rywale nie będą łatwi. Na dzień dobry teraz będziemy mieli GKS Katowice, a jeśli byśmy tą przeszkodę pokonali, no to będzie jeszcze, jeszcze trudniej. Myślę, że wygramy, bo byłem na wszystkie mecze wyjazdowe, które wygraliśmy, to na tych meczach byłem obecny, do Katowic tak się wybieram.